Witajcie moje pszczółeczki, ja jestem Bzyku i witam was na kolejnym odcineczku z Palionowa, a dzisiaj będziemy robić, no nie uwierzycie co, pewnie nie wiecie, ponieważ po tytule na pewno nie, nie mogliście przeczytać, co będziemy robić, bo w dzisiejszym odcineczku zrobimy ogromnego grzyba, grzyba zrobimy na Palionowie, dokładnie, ja nie widziałem, żeby gdzieś tutaj był jakiś wielki grzyb na Palionowie, więc postanowiłem, że trzeba to zrobić, trzeba o, po prostu zbudować pięknego, wielkiego grzybka na Palionowie, wiecie, takiego nie byle jakiego, nie takiego małego, o, tyci, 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 taki, czekajcie, gdzie go mogę postawić, czemu go nie mogę postawić, o, takiego grzybka, nie, nie, on będzie taki mega wielki, on będzie taki gigant, po prostu grzyb gigant to będzie tylko, potrzebujemy właśnie mączki kostnej, wszystko mam przygotowane i może zrobimy w tym grzybie jakiś domek, tak postanowiłem, że to by było spoko, mam tak swoją drogą właśnie siekierę z jedwabnym dotykiem. Wiecie, co to oznacza? Że będziemy mogli zebrać tego grzyba i zbudować sobie jakby jakieś takie, wiecie, różne rzeczy z tego grzyba. Po prostu blok grzyba będziemy mieli w łapce i to będzie naprawdę superowo. Ale przed tym, widzowie, ważna sprawa. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry oraz subskrypcję na tym kanale, bo prawdopodobnie nie subskrybujecie mojego drugiego kanału, a naprawdę warto, polecam, jest super kanał, naprawdę będzie mega, mega, mega zadowolony będę. Ale czekajcie, stop, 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 zatrzymajmy się i teraz musimy znaleźć miejsce na tego grzyba. Na wielkiego grzyba, albo może na jakiś właśnie domek grzybowy, no w każdym razie coś z grzybem zrobionego, ale przed tym najważniejszą rzeczą to ja bym chciał zobaczyć, jak wyglądają te grzyby, jak ten grzyb wygląda, bo można go postawić, nie można go chyba postawić tutaj w cieniu, niestety trzeba go postawić jakoś tak chyba zasłoniętego, albo może dlatego, że tu jest, tu jest noc, a jak będzie jakoś tak, o, w tym miejscu nie można, o, tutaj można, ale czemu można na bloku kwarcu? Tego nie rozumiem, przecież jak ja pamiętam, to przecież normalnie mogłeś stawiać grzyba wszędzie, to chyba, czy chyba nie, czy się nie da, hmm, się tak zastanawiam, chyba się nie dało, te grzyby trzeba było postawić w jakieś takie ciemne miejsce, ale nie może być ono otwarte na słońce, ono musi być w jakimś zamkniętym miejscu. Czekajcie, zamknięte miejsce, gdzie niby można by było posadzić te grzyby. Hmm, nie wiem, może jakaś kopalnia? Czekajcie, muszę się zastanowić, czy jest takie miejsce w ogóle na Palionowie. <gasps> Ej, chyba jest takie miejsce, czekajcie, czekajcie. W moim starym domu, ej, wydaje mi się, że tam może być wystarczająco miejsca pod ziemią, bo to jakoś nie da rady. No nie mogę grzyba posadzić mojego. No halo, dlaczego nie mogę? Patrzcie, tutaj była moja, moja taka piękna baza, uwaga, to, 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 uwaga, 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 mogę tutaj posadzić, <gasps> mogę grzyba postawić, tylko tutaj chyba też nie będzie miejsca. O nie, zobaczmy, mamy mączkę kostną i teraz on powinien urosnąć mi, nie? Halo, halo? E, rośnij, rośnij, o nie, chyba nie działa, nie będę zużywać więcej, bo mi trochę szkoda. A tutaj, e, halo, grzyb, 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 nie, nie, nie działa mi, dlaczego mi nie działa, no, co za grzyby najgorsze, nie, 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 dlaczego tak, no, żeż ja się tutaj starałem, a to mi tak daje takie brzydkie rzeczy, czekajcie, nie chce mi tutaj urosnąć, ja mam pomysł, ja wiem, bo przecież musi być chyba jeden bloczek nad tym, czekajcie, oj, co to jest? Dobra, nie wiem, tu jest coś zalepionego, walić to, a może jakbyśmy zrobili, patrzcie, hmm, hmm.
O nie, co to jest? Aha, Yeti tego nie zniszczył razem ze mną. No dobra, rozumiem. Chwila, muszę grzyba postawić. Nie potrafię postawić grzyba. Jak to zrobić? Chyba wiem, widzowie, dlaczego. Musimy zbudować tutaj taką platformę, bo my nie możemy tak po prostu postawić grzyba. On musi być po prostu zabezpieczony przed światłem. No, tak mi się wydawało. Zrobię to na przykład e, w tym miejscu. Czemu nie tutaj? Czemu nie, nie zrobić tego tutaj? Świetna sprawa. Tu nie możemy postawić grzyba, ale zaraz go będziemy mogli postawić, jak tylko weźmiemy troszeczkę dirta, zbierzemy go sobie ładnie, elegancko i będziemy mogli wtedy go posadzić, ponieważ my zrobimy taką, jakby to powiedzieć, hmm, po prostu taką ochronę od światła. Uwaga, tutaj chcemy postawić grzyba, nie? Stawiamy jakieś cztery, pięć, sześć, dobra, coś takiego zrobimy. Uwaga, patrzcie, coś takiego trzeba zrobić, takie trzy na trzy. I ja nie jestem jakimś mega dobrym farmerem, nie? Grzybów, więc się nie znam, ale chyba coś takiego. I teraz pod tym będę mógł posadzić grzyba, bo będzie ciemno. Uwaga, uwaga. I, i, i nie mogę posadzić grzyba. Halo, co jest? No nie, czemu nie mogę grzybka postawić? Proszę mi postawić grzybka. Nie mogę postawić grzybka. No coś mi zaraz tutaj rozwali się. No to nie działa. A może czekajcie, może to muszę powiększyć tą platformę, bo to też jest bardzo, ale to bardzo możliwe. Uwaga, powiększamy to, powiększamy to w tą stronę i przydałoby się powiększyć także w tą, tą stronę. O, tylko że nie mam dirta. Świetnie, świetnie, pięknie, pięknie, bzyku, no super, super sprawa, jak ty dirta nie masz po prostu kompletnie to, to jesteś po prostu szef największy. Dobra, dobra, robimy coś takiego, teraz mamy dirta i proszę to powiększyć o tyle, żebym mógł ładnie grzyba postawić, dobra? Mogę mógł tutaj grzyba postawić, halo, halo, tutaj w tą stronę i w tą stronę, elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, i gdzieś tutaj na środku, o tu, dobra, będę mógł postawić grzyba, błagam, tu. <gasps> Mogę, dobra, mogę postawić grzybka, let's go, dobra, o to chodzi, jest, postawiliśmy, widzowie, udało się grzybkę postawić, tylko teraz pytanie, czy on będzie na tyle wysoki, żeby on mógł urosnąć. Uwaga, czekajcie, zużyję maksymalnie pięć mączki kostnej, więcej nie dam rady, uwaga, raz, dwa, trzy. <gasps> Patrzcie, jest wielki grzyb, o, okej, o to nam chodziło. I teraz zobaczcie, co my mamy. Mamy siekierę, nie? Siekierę tutaj, nie wiem, czy ja mogę w ogóle mieć pochodnie w ręce, bo mało widać. Patrz, patrzcie, zrobimy tak i no to działa, patrzcie, mogę zebrać to, ziom, wszystko, wszystko mogę zebrać, ej, bo mam przecież jedwabny dotyk. O, ja cię kręcę, ale my możemy grzyba wielkiego zrobić, nie? To będzie super. A chwila, a muchomor? A muchomor też będzie działać, uwaga, postawmy go tutaj. Tutaj tylko możemy postawić, tak, tylko w tym miejscu, patrzcie, dokładnie pod tym, no o co chodzi? Uwaga, uwaga, uwaga. E, chyba, o! <gasps> Postawiło, patrzcie, postawiło grzyba normalnie, jaki grzyb fajny. Dobra, zbieramy tego muchomora całego, wziam. O tak, zbieramy go, zbieramy go całego. Ej, ty zombie, ty też chcesz grzyba? Nie dam ci grzyba, sorry, nie ma opcji, tutaj będzie fajny grzyb postawiony. Ja cię kręcę, blok muchomora. Ej, ale by to było super wyglądało, nie, jakbyśmy zrobili takiego faktycznie muchomora, tylko w takim mało, mało, wiecie, znaczącym miejscu, żeby tutaj też nie, nie tego, żeby tutaj nie było, wiecie, za dużo grzybów na tym palionowie. Tak wiecie, żeby to tak fajnie wyglądało, a za dużo miejsca nie zajmowało. No musimy pomyśleć, gdzie chcemy tego wielkiego grzyba postawić i czy to będzie wielki muchomor, czy to będzie wielki brązowy grzybek. Właśnie, a czy te, te wielkie te grzyby w nederze da się w ogóle posadzić jako wielkie? Bo ja je troszeczkę też zebrałem. Uwaga, uwaga, czekajcie, czekajcie i... Chwila, chwila. I... Ej, nie mogę, nie mogę na tym... A, nie mogę, chyba, chyba się nie da. One nie mogą być takie duże, nie? Tutaj też nie mogę, nie, nie da. Mm, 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 nie ma opcji. Czyli te grzyby odpadają, rozumiem, rozumiem, jasne.
W takim razie, wiecie co, ja postanowiłem po prostu muchomorków. Więcej muchomorków chcemy! O tak, o tak, i zbieramy to. Ty, mi się siekiera skończy, serio, jak tak dalej pójdzie, bo to się tak szybko, ale to jest tak satysfakcjonujące, naprawdę. Te muchomorki są po prostu, no przesuperowo się je zbiera, naprawdę, naprawdę. Jeszcze jeden, jeszcze jeden muchomorek, uwaga i... Ej, co jest? Ej, czemu ty... Nie, coś mi się wydaje, za dużo mączki kostnej zużywa się na to, halo, o co chodzi? Mi się wydaje, że ja bym mógł większy zrobić po prostu, tą platformę wyżej i ten grzyb mógłby być troszeczkę większy, bo coś mi się wydaje, że to nie jest takie maksymalne, nie jest to tak na tyle, wie... mogłoby być większe po prostu. O, w ten sposób powiem. I wiecie co, no mamy dwa staki prawie tego muchomorka i czekajcie, no w sumie moglibyśmy zrobić jakiegoś grzyba, jakiś wielki grzyb, jakiś grzyb na Palionowie, tylko pomyślmy, żeby on fajnie wyglądał i nie był on jakoś na środku postawiony, tylko gdzieś tak z boku, żeby to było tak fajnie wyglądało i żeby w ogóle wszyscy byli szczęśliwi. Hmm, hmm, hmm. Gdzie by to postawić? Może by tak to postawić. Tutaj nasza farma to nie, może nawet postawimy to gdzieś tutaj w tym nie, tutaj w tym miejscu nie, to już zajęte. Mm-hmm, mm. Zastanawiam się, gdzie by tutaj postawić naszego grzybka, ale możemy go o tutaj, w tym miejscu. Co wy o tym sądzicie, widzowie? To jest takie miejsce, gdzie no nie ma jakichś żadnych budowli na razie. Myślę, że jakby komuś się nie spodobało, bo ja to rozumiem, że ja nie jestem najlepszy w budowaniu, to zawsze to można rozwalić, jakieś inne postawić, prawda? Jest to takie mało inwazyjne miejsce. O, coś takiego, o pyk tutaj w tym miejscu, super. Dobra, ale postawimy sobie fajnego grzyba dużego, ni. To będzie takie, tak będzie kozacko wyglądać, przynajmniej mam taką nadzieję, że tutaj zrobię to naprawdę ładnie. Uwaga, coś takiego i... Tak się zastanawiam, jakby to zacząć. Hmm, a może zrobić taki dom grzybowy? Nie, no to ma być wielki grząd, tylko trzon grzyba, mam tylko dwadzieścia trzon grzyba. To nie jest dużo, widzowie. Oj, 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 czekajcie. Jakby to zrobić? Może jakoś tak, wiecie, to muszę tak, hmm, mądrze, to musi być taka mega wielki ten trzon. Ten trzon musi być taki ogromny, zobaczcie, coś takiego, o, o, dobra, dobra, i teraz. Najlepiej jakby to było chyba trochę grubszy niż, niż jeden, może taki jakiś, o, coś takiego byśmy zrobili, uwaga. I to będzie sam trzon, nie? Oprócz tego byśmy musieli tutaj, o nie, już mi nie wystarczy, patrzcie, już mam za mało tego trzonu grzyba. No niedobrze, ej, ale serio, serio nie jest dobrze, ponieważ no będziemy musieli tego zbierać bardzo dużo, a ten trzon się akurat zbiera chyba najciężej z całego, bo jak wiecie, mamy dwa staki tutaj muchomorka, a tego, tego dobrego to ja nie, nie mam chyba nic tak naprawdę, tego, tego trzonu, no mam naprawdę mało, więc jeszcze zbiorę troszeczkę tego i oczywiście wiecie co, widzowie, ja myślę, że do was wrócę, jak po prostu będę tutaj pozbieram tego więcej, ponieważ naprawdę nie wiem, czy to się nie będzie naprawdę długo mi zbierać. Widzowie, mamy to, mamy to, słuchajcie, skończyła mi się siekiera, jak widzicie, mam teraz żelazną tylko, ale udało nam się, zobaczcie, ile tego mamy, naprawdę dużo, ogromne ilości w stakach, była jeszcze tam skrzynka, bo naprawdę dużo tego pozbierałem, ale wydaje mi się, że tyle jest wystarczająco, żeby postawić takiego grzybka fajnego. Uwaga, robimy coś takiego, ten trzon grzyba, muszę być ostrożny teraz, ponieważ jeżeli ja coś zniszczę, to już tego nie naprawię, nie? Więc musimy mega, to mega ostrożnie robić i najlepiej dirt jakbym miał też właśnie i mam go bardzo dobrze.
Tutaj po prostu postanowiłem zrobić grzybka fajnego. Uwaga, uwaga, jakby to zrobić? Hmm, jak ten grzybek minecraftowy wygląda? On wygląda chyba w ten sposób. Zacznijmy od takiego początku, czyli od tego, coś takiego trzeba zrobić, o pyk, pyk, pyk. On ma taką, taki kapelusik fajny, prawda? Kapelusik ma każdy grzybek, więc tutaj robimy coś takiego, cyk, cyk, cyk. Okej, super grzyb, super, super, superowo, o, coś takiego. I teraz musielibyśmy, o nie, przepraszam cię. I teraz musimy, oj, <gasps> oj, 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 niedobrze, ej, giga niedobrze, słuchajcie, musimy uważać, jak to stawiamy, żeby nie było problemu. A czekajcie, czy w takim razie tutaj będzie już problem? Nie, tutaj nie ma problemu. I teraz byśmy to nawet, ej, nawet to nie wygląda jakoś źle, czekajcie, hmm, tylko może on będzie troszeczkę za, yy, za mały mi się wydaje ten kapelusik. No nieważne, to, to go zmienimy potem. Uwaga, robimy coś takiego i wydaje mi się, że to będzie taki muchomorek, wiecie, taki dosyć prosty, ale taki trochę, ma, żeby ma, ma... O! Ej, dobra, to wygląda super, to wygląda faktycznie jak grzybek, nie no, błagam was, myślałem, że to będzie gorzej wyglądać, ale wygląda to super. Oj, przepraszam cię, to muszę zniszczyć, okej, super, coś takiego, ej, dobra, nie, nie no, kozak, patrzcie, robimy grzyba, zrobiliśmy, dobra, robimy grzyba, wielkiego grzyba robimy, uwaga, uwaga, coś takiego, cyk, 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 i to własnoręczny, to nie jest taki grzyb zbudowany, widzowie, to jest po prostu grzyb tutaj swój, swoisty taki, taki co, co ja sam tutaj zbudowałem, więc jestem naprawdę z tego dumny. Uwaga, buduję coś takiego, taki ładny kapelusik, okej, coś, oj, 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 tutaj mi zabrakło tutaj materiałów, prawda, robimy tak, hop, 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 super, super, o, uwaga, uwaga, muszę to drzewo zniszczyć, bo ono nie wygląda chyba za dobrze. I dobra, ej, zrobiliśmy to, tylko czekajcie, czy to wygląda jak grzyb? Yy, ej, no w sumie, no, troszeczkę szeroki, taki giga szeroki ten grzybek jest taki, ale yy, ej, nie wygląda on nawet źle. Może jeszcze zobaczę, jak to z tą górą, może jakoś uda mi się na przykład zrobić coś takiego, żeby to bardziej wyglądało jak grzyb. Kurczaczki, jakby to zrobić? Może, może, może faktycznie jakoś powiększyć to do góry, albo, albo jak, żeby on był taki trochę może szerszy, może dłuższy, co? Może byśmy go wydłużyli o jeden albo o dwa, co wy na to? To by było chyba lepiej by wyglądało. No spróbujmy, czekajcie, spróbujmy go wydłużyć o dwa na przykład. Wydłużmy go o dwa, tego grzybka całego, hop, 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 uwaga, uwaga, ale on będzie wielki, nie? Może on być troszeczkę za duży w sumie. No ale zobaczmy, zobaczmy, czy on będzie wyglądać dobrze z zewnątrz i wewnątrz. Chyba będzie dobrze wyglądać, no wydaje mi się, że to będzie naprawdę w porządku. Uwaga, coś takiego, cyk, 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 uwaga, uwaga, wystarczy, wiecie, po, powiększamy tego grzybka tylko, nie robimy z nim tak naprawdę nic innego. Tutaj tylko powiększamy, super, o, to oj, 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 niedobrze, dobra, coś takiego, bo już się bałem, że to się zepsuje. Ej, i teraz, uwaga, uwaga, no, mm, może jakbyśmy, nie, o jedno musimy pomniejszyć, pomniejszmy to, jednak to nie wygląda zbyt dobrze, może to pomniejszmy, może to pomniejszy w ten sposób, jak my to pomniejszamy, to będziemy musieli chyba także tutaj, uwaga, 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 no wygląda to lepiej, wiecie co, widzowie, już chyba lepiej tego nie zrobię. I tutaj jest taki grzybek, no jest to wielki grzyb, jest to grzyb na pewno większy, widzowie, niż w normalnym Minecrafcie. Ja bym tylko, wiecie co zrobił, bo jest mi trochę źle z tym, że tutaj w środku tak to nie wygląda ładnie, więc fajnie jakbyśmy to na przykład zmienili. Jakie to jest denerwujące, nie? O właśnie, grzyby mi wypadają bardzo dobrze, bardzo się cieszę, uwaga, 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 muszę tutaj zrobić coś takiego i to chyba też będziemy musieli zmienić, nie? No tak, no trzeba to zmienić, to nie ma co, widzowie. Musimy naprawdę być ostrożni, właśnie to jest najgorsze w tych grzybach, że widzicie, co się dzieje. O nie! Jeden nieostrożny ruch, no i się to wszystko niszczy, no nie, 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 tak być nie może, szybko, szybko. Musimy to naprawić, naprawiamy grzyba, no i mamy pięknego, dużego grzyba, walimy, niszczymy to, niszczymy to, super, super, robimy tak, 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 no i pięknie, ej. I teraz wystarczy tylko tutaj do, dociągnąć do końca.
Jakąś górę można tutaj zrobić, żeby z dołu też było, żeby to nie było takie proste, tylko to było takie pek, pek, tutaj coś takiego, o, o, o. Dobra, no, wiecie co, no wygląda, no starałem się, dobra, starałem się naprawdę, żeby to fajnie wyglądało. Jak to wygląda, no nie wiem, opiszcie widzowie sami. No zobaczcie, taki grzybek, taki fajny grzybek, no wygląda to jak grzyb, prawda? No, no jak to wygląda? No wygląda to jak grzyb, może nie jest on jakiś idealny, może dałoby go się zrobić lepiej, a, ale ja się starałem i to jest najważniejsze, mi się podoba taki grzybek. Uwaga, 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 muchomor, no zniszcz się, zniszcz się, zniszcz się, ty, ty dircie jeden, dobra, zniszczysz się, dobra, dzięki, że się zniszczyłeś, pięknie. No i widzowie, mamy grzyba, mamy grzyba, tak wygląda to ten grzyb, no czy wygląda on super, ja bym go tak, tak szczerze bym dał no takie siedem na dziesięć, ale on jest jeszcze do, do zmienienia. Ja myślałem w ogóle, że my wiecie co widzowie zrobimy jakiś domek w grzybie, to by było ciekawe, ale chyba wydaje mi się, że to nie ten odcineczek, ponieważ już i tak naprawdę dużo zrobiliśmy. No w każdym razie, jak widzicie, to jest nasz grzyb, yy, taki dosyć duży, nie jakiś największy, ale mi się podoba i wydaje mi się, że możemy go jeszcze jakoś ulepszyć, coś tam go zrobimy, żeby on fajnie wyglądał. No w każdym razie widzowie, mega wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce do góry oraz o subskrypcji na tym kanale, będę mega to mega zadowolony i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, pa pa!